Witam Was, zodiakalne ryby, bardzo serdecznie w przekazie tygodniowym dla Was. Jest to przekaz na tydzień czterdziesty, od trzeciego do dziewiątego października, jak co tydzień energia główna, miłość, praca oraz karta rada. Karty, które wypadły: Królowa Mieczy, Wisielec, dwójka mieczy i karta Słońca jako karta rada. Na spodzie talii mam jeszcze kartę Sprawiedliwości, czyli czas poważnych decyzji, Królowa Mieczy, drogie rybki. Czyli bardzo poważnie będziecie zastanawiali się nad jakąś kwestią. Będą tutaj jakieś cięcia, będzie zakończanie czegoś, będzie też jakaś ostateczna decyzja, um, być może powiązana z waszymi finansami, bądź być może powiązana z waszą pracą. Mamy tu dwójkę mieczy na pracę, czyli są jakieś wątpliwości, czego, czegoś nie wiemy. Tutaj zastanawianie się nad czymś. Jeśli potrzebujecie porady prawnej, to tutaj kogoś się będziecie pytać o taką poradę. Jakaś starsza kobieta mi się pokazuje, która może Wam radzić, bo może to chodzi o jakąś kobietę, której się będziecie radzić, ona ma jakąś wiedzę, bądź ona może Wam pomóc w jakiejś kwestii tutaj, w której nie wiecie, co zrobić, co jest najlepszą drogą, co jest najlepszym um, dla Was wyborem na ten moment. Być może chodzi tutaj o drogę prawną, bądź o jakieś prawo, jeśli chodzi o, o kwestię pracy, coś takiego, e, albo jakiś ważny dokument, e, bo tutaj też nawet o sąd coś jakby się mogło obić, ale może obejdzie się bez sądu, tak? Tylko z prawnikiem, czy z adwokatem, czy też prawniczką, adwo-, e, adwokatką. E, krytyczne myślenie, zastanawianie się nad czymś i ucinanie czegoś, ucinanie, czy też oddalanie się od jakiejś sprawy poprzez jakąś decyzję. Czyli coś stawiacie, coś składacie, jakiś wniosek, na przykład prosicie o jakąś pomoc i gdzieś tutaj e, coś jest e, zaczęte, zaczyna się jakiś proces, ale proces, który da Wam jakąś jasność co do tej kwestii, co do tej sprawy. W miłości mamy wisielca, to jest zatrzymanie się totalne. Być może nie podoba Wam się partner, być może gdzieś jest temat byłej, jeśli chodzi o Waszego partnera, była przy Waszym obecnym partnerze, e, być może gdzieś mąci, być może jego mama, matka e, gdzieś się wtrąca, to jest zatrzymanie się, czy nie wiem co zrobić, nie wiem czy chcę jeszcze w tej relacji być, tak naprawdę nie chcesz już w tej relacji być, tak naprawdę chcesz ją uciąć. E, też może być facet wycofany, facet zatrzymany, czyli nie ma żadnego zaangażowania z jego strony, nie ma żadnych konkretnych działań. On jest zatrzymany i on sobie siedzi, to trzeba do niego podejść. <clears throat> Trzeba go prosić o miłość, trzeba go prosić o gest, trzeba go prosić o cokolwiek tak, tak naprawdę. A wy nie macie ochoty w takim czymś siedzieć. U singli jest to czas zatrzymania, macie jakieś inne sprawy na głowie, powiedziałbym, że albo sądowe powiązane z pracą, albo jakieś dokumenty ważne, coś będziecie załatwiali. Mm, jakiś papier też tu może być bardzo dla Was ważny. Zatrzymanie w związkach, zatrzymanie w, w relacjach, bądź przyciąganie osób, które tak naprawdę sobie tylko wiszą w powietrzu, czyli nie szukają niczego konkretnego. W relacjach możecie zawisnąć, w relacjach możecie nie wiedzieć, czego chcecie, zwłaszcza jeśli chodzi o trzecią osobę, to tutaj nawet składanie pozwu o rozwód.
Po prostu, z grubej rury. Mówię, poważne decyzje. No i tak jak mówiłem, w pracy macie dylematy, też jakieś wybory do podjęcia, jakiś taki niepewny czas, być może przez tą sprawę, którą byście mieli. Być może pracujecie razem z partnerem, rozwodzicie się z nim, boicie się, że to może mieć jakiś wpływ na waszą firmę wspólną albo miejsce pracy, w którym razem pracujecie, coś takiego. W finansach też może być taki niepewniejszy czas, czy poradzę sobie ze wszystkim, czy uda mi się wszystko opłacić, czy będzie wystarczyło, tak? Karta Rada jest fajna, karta Słońca, czyli masz czego się łapać, droga rybko. To nie jest tak, że zostajesz na lodzie i że nie ma nikogo, kto może ci pomóc, bądź nie ma żadnej energii, która ci nie sprzyja. Um, karta Słońca dla mnie jest kartą przyjaciela przede wszystkim, czyli zwrócenie się do przyjaciół, przyjaciółki, do rodziny też. To jest karta też rodziny, no rodziny przyjaciół, tak? A, czyli um, gdzieś o to wsparcie nie bójmy się pytać, drogie rybki, tylko jeśli potrzebujemy wsparcia, ale to nie mówię, że pomoc musi być tylko i wyłącznie na tym, żeby ktoś wam pożyczył pieniądze, albo żeby ktoś podjął za was decyzję, e, żeby ktoś po prostu dla was był, żeby ktoś z wami porozmawiał, żeby ktoś was, żebyście czuli, że to wsparcie jest, bo ono jest. Ale też wyjdźcie tym osobom naprzeciw, poproście ich o to wsparcie. Nawet nie musicie prosić o wsparcie, po prostu pójdźcie do nich z waszym problemem, z waszymi obawami, z waszymi problemami, tak? A więc tak to mi się pokazuje. I nie zapomnij o swojej sile, bo ty naprawdę wiele potrafisz, rybko. Nie z jednym sobie już poradziłaś w życiu, nie jedno jeszcze cię wzmocni. Również i ta sytuacja, mimo że teraz możesz w to wątpić, mimo że teraz możesz myśleć, że tak nie będzie, to tak masz tą siłę, masz tego powera, żeby tutaj z tej sytuacji również wyjść i poradzić sobie. Ta sytuacja jest tymczasowa. Łatwa nie jest, ale dasz sobie radę. I też jeśli chodzi o przyciąganie nowych osób do waszego życia, karta mówi przyciągaj ciepłe osoby, otwarte osoby, a nie coś zatrzymanego, byle jakiego w ogóle. Um, jeśli pracodawca nie jest, jest w stanie was docenić, tutaj też bo być może będziecie się zwalniali, jeśli was nie docenia, jeśli nie chce wa- dać wam podwyżki, e, to też idź tam, gdzie cię docenią. Idź tam, gdzie będziesz mogła świecić, gdzie będziesz mógł świecić. W ten sposób, drogie moje rybki. Wszystkiego dobrego dla Was. Serdecznie Was pozdrawiam. Zachęcam Was oczywiście do zostawienia łapek w górę, do polubień, do komentowania oraz do zasubskrybowania mojego kanału. Najważniejsze informacje znajdziecie w opisie pod filmem. Wszystkiego dobrego dla Was. Raz jeszcze dobrego tygodnia. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym czytaniu na moim kanale.